Dokąd idziemy? Do świątyni w dzikim lesie. Czemu? Łatwiej mi będzie wyjaśnić na miejscu. Odyn mówił coś jeszcze, gdy byłeś na zewnątrz. Tak, że Jotunheim już go nie obchodzi. Że nie interesują go sekrety gigantów, bo sam odparł Ragnarok. Myślisz, że wie, że giganci nie żyją? Bardziej mnie niepokoi, że już go to nie obchodzi. Ząknuję. Co się stało? Tak blisko domu? Łupieżcy zwalczają się nawzajem? To nie ich strzały. Jest tu coś innego. Kolejne ciała. Świeże. Wdarli się tu, gdy zaklęcie nie działało? Albo tak, albo tym całkiem usunął zaklęcie. Na moście. O, most się rozpadł. Trzeba znaleźć inną drogę do świątyni. Czemu zapuszczałeś się w takie miejsca sam? Miałem... sny. Wzywały mnie tu. Oh, sny... Hej, użyj ostrzy, żeby to ściągnąć. E, proszę. Wow, ten wciąż żyje. Nie, przypatrz się. się! Chyba nie ma co liczyć na to, że ich wróg będzie naszym przyjacielem. Widzisz coś na dole? Czekaj! To licha, bracie, co to było? Coś silnego i niebezpiecznego. Bądź czujny. Pewnie, cały czas jestem. Nie wiem co to jest, ale jest szybkie. Uf! Uf! Świątynia. Musimy się tam dostać. Gda! Gdyby ten most się rozpadł? O, jakiś czas temu. To nie ja. Hm. Pamiętasz, jak mówiłem, że ktoś może powiedzieć nam więcej o gigantach lokim? Mówisz o Tyrze, starym bogu wojny tych ziem, który nie żyje. No, ponoć nie żyje, ale Odyn coś bardzo się stara go ukryć. No nie? Wie, że Tyr mógłby zjednoczyć przeciwko niemu światy. Poza tym, Tyr był sojusznikiem gigantów, więc. Dosyć. Hm. Moje ofiary, ale ma je gdzieś. Äh, eee, poprzednim uh, razem nie było tutaj kolumny. Uh, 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 Jak mówiłem, Tyr był sojusznikiem gigantów, więc stanąłby po naszej stronie. Jeśli ktokolwiek wie, kim mam się stać, to właśnie on. Jeśli żyje, musimy go znaleźć. Przynajmniej spróbujmy! Dużo tych jeśli. Patrusie, jest coś, co wiesz? Zobaczysz. <gry> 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 Ale podobno ma dowody. Zaszliśmy tak daleko. Przekonajmy się. Dużo tu zbock. Lepiej się nie zatrzymywać. Za późno. Ojcze! użyj ostrych palików. <gry> yeah <small> Zabawne, że Fimbul Winter osłabia całą pomocną magię, a jednocześnie coraz to nowe plugastwa mają się świetnie. Ja <śmiennie> się w tym naprawdę dobry. na a Miałem w życiu sporo krwi, ale to za dużo jak na jeden porad. O nie! Bracie! Ojciec! Kropicielka! Uważaj, bracie! Chyba mamy naszego ratownika!

Najpierw Fibul Winter Freya i łupieszcy, potem Tori i Odyn wpadają z wizytą, a teraz jeszcze tropicielki. Nigdzie już nie jest bezpiecznie. Ojcze, tarcza od mamy. Thor uszkodził, ale może krasnoludy by ją naprawiły. Może, później. Chodź, wejdziemy tędy. Się. Dobra. Pamiętasz te wszystkie ołtarze z historiami gigantów? Lewy panel pokazywał początek, a prawy zakończenie. Tak. Znaleźliśmy ich wiele. Widziałem je. No wiem. To też więcej sądziliśmy. Pamiętam przewróconej kolumny, ale po drugiej stronie jest ołtarz. O, widzę, że w tej okolicy dosłownie wszystko się ma. Fimbul Winter osłabia wszystko. Nawet kamień. Hm. On zawsze wiesz, gdzie ich szukać. Coś się przemieściło tam po prawej? Gotowe! Patrzycie? Coś takiego... Chodź! A czekaj! Chyba Cię nie posłuchał. Co to, chłopcze? Gdzie jesteśmy? W miejscu, które mieli oglądać tylko giganci. Te ołtarze opowiadają światu ich historię, ale okazuje się, że najważniejszą, sekretną wiedzę ukryli tutaj w środku. Pamiętasz historię Skola i Hatiego, wielkich wilków? Odyn schwytał je, bo wierzy, że przydadzą mu się podczas Ragnaroku. Pamiętam. Ale to nie koniec tej historii. Spójrz, tutaj widać, jak giganci uwalniają wilki. Są wolni? To przeszłość czy przyszłość? Zależy, kiedy na to patrzysz. Słowa godne giganta. Widzisz? Wilki są bezpieczne gdzieś w Wanaheimie. Odyn pewnie by ich tam nawet nie szukał. Zobacz! Ścigają słońce i księżyc. Stare nawyki. Ale potem. Patrz! Księżyc zostaje skradziony. Jakoś. Andreusie. Widzisz? Hati nie ma czego ścigać. Podobno kradzież ciał niebieskich to zbrodnia bez ofiar. Nie jestem pewien, kto to. ale pojawia się nagle i ratuje księżyc. A potem księżyc zasłania słońce. Całkowite zaćmienie. Nie widziałem takiego od zim. Ale potem ścigają strzałę i wszystko wraca do normy. Co to wszystko ma wspólnego z. Zaraz ci powiem. Spójrz, zaczyna się Ragnarok. Widzisz, kto prowadzi armię przeciw Odynowi? To ty. Skoro będzie brał udział w Ragnaroku, to znaczy, że wciąż żyje. Prawda? Czy to możliwe? Odyn powiedział mi, że zabił Tyra. Ufał mi wtedy, a przynajmniej tak mi się wydawało. A co jeśli go nie zabił? Jeśli po prostu więził go przez te wszystkie lata? Wracamy do jeśli. Dosyć. Czekaj. Wracamy do domu. Chwilę! Muszę Ci coś jeszcze pokazać. Niedaleko stąd. Co to jest? Wszystko co mam, no prawie wszystko. To dzieło gigantów. Znów byłeś w Jotunheimie? Nie, wziąłem to z jednego z ołtarzy. Jednego? Ile ich odwiedziłeś? E, chyba wszystkie. Te, do których mogłem się dostać w Midgardzie. Nie wiem co to, ale jest ważne. Jak to wszystko? We wnętrzu jednego z ołtarzy zrozumiałem, że Tyr jest uwięziony, ale nie wiem gdzie. W tych ołtarzach są wskazówki. Widziałem czarny dym i krwawą ziemię. Ale nie byliśmy w stanie nic. My? E, Sindri mi pomagał. Ale to ja go namówiłem. To, to nie był jego pomysł. Potrzebowałem jego pomocy. Sądzę. Odyn nie ma wiele do powiedzenia w Przedwiecznych Światach. Krwawa Ziemia kojarzy się z kopalnią. To może świat krasnoludów? W Svartalfheim możliwe. Z kopalni buchał tam dym. Poza tym Odyn kiedyś podporządkował sobie krasnoludy. No jasne. Tyr jest w Svartalfheimie, w jakiejś kopalni. Więc? Co teraz? Dom. Tędy. Chłopcze! Gdybyśmy chcieli szukać tyra, jak mielibyśmy się dostać do Svartelheimu? Wiesz, że Odyn uniemożliwił podróżowanie między światami. Sindri wspomniał, że ma pewien pomysł. Sindri zawsze ma pomysł.